Zrób ty, żebym wiedział jak, w którą stronę iść. O ja!
Teraz już wiesz jak. Ja się nie nauczyłeś helikoptera, ja ci nauczyłam.
Ej, ale to jest niemiarodajne tak trochę.
Jestem ciekawa.
Schowaj się, schowaj się.
Napastnicy znajdują się dalej na klatce.
Dobra, wiem gdzie są. O, co? Jak? Co?
dwadzieścia cztery dziesięć jeden, ile mamy jednostek?
Lili, ja na twoim miejscu bym rozczesał te włosy, wiesz?
Ale charakterek jest.
No bo jak kapela się do ciebie dorwie, to nie puści człowieku.
Dobra, weź tam tego
on, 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 lubi nie, on, no bo on lubi nieuczesaną, wiesz?
A!
Będziesz widoczny w ciemności. Nikt cię nie porwie.
No nieźle, stary.
Szlifuj, szlifuj.
Szlifuję, szlifuję, co
Ja już dzisiaj nic nie dobiję.
Spokojnie, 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 mam pomysł.
Gdzie on zjechał? No on zjechał.
A może już teraz nie widzą?
Aha!
pięć sekund. Mówiłem.
Nie dziękuj.
Janek, jestem na nim, ja. Co? No, taka sztuczka.
Tak zwane bitzket.
Zjeżdżamy na wiatr.
Dobrze, szef. Siada.
Już nie.
Pięknie.
Bojówę trzeba zwalczać bojówą.
Klasyczna robota.
Jesteś członkiem grupy, w której skład wchodzi Kujczak. Chcemy uzyskać od ciebie trochę informacji o nim.
Zostawcie mnie. Nic wam nie powiem.
Ech, lepiej dla ciebie, żebyś zaczął gadać.
Kujczak! Kujczak to tylko mały Chińczyk, nic nieznaczący, co nie zmienia faktu, że dla mnie jest jak ojciec, którego nigdy nie miałem. <coughs> Więc jeżeli będziecie chcieli wydobyć ze mnie jakieś informacje, będziecie musieli mnie zastrzelić.
Baranie, nie strzelaj.
O kurde. Ale mocne.
Zabierzcie go na lotnisko w Grapeseed.
Coś raz?
No wyleciała wczoraj.
Wczoraj wyleciała przecież.
Po rozmowach z Aleksem Andrusem.
Witam szefa kapelę.
Co? Nie,
Czołem, czołem. No tak.
Cześć, Czarek. No Pepi, to ty nie jesteś tą Larsen. Larsen.
Czarek, a ty nosisz kapelusz, czy po prostu się nie uczesałeś dzisiaj?
O ty sz...
A widziałeś, widziałeś kapela? Kalili dzisiaj nie uczesana?
Soniu, ile
Ładniej w takich włosach, nie?
najgorzej, Nie naj...
Nienawidzę was. Możecie przestać, a wczoraj kulewu prawie dostałem.
To tak jak my oglądając to.
Chyba ej!
osiemnastej nie ma, uspokój się.
Milion, dwa, ty wszystko tak, tak, tak.
No dostałem informację, że mam przeciągać, no to przeciągałem, no.
Za starych czasów to byś sam wjechał.
Za starych czasów to on ci rozpi... łeb, jak ich celowałeś tego zakładnika. Potem wziął grupę B, żeby ci dojechała, rzuciła flesza na mordę i ci rozpiła. No to daj mi superwajzora, za chwilę będziesz gryźć kwiatki od dołu, no.
Nie celowałem do zakładnika, dawałem szansę. Przecież w ten czas, tak naprawdę, jak ja nie wycelowałem do zakładnika, zajęłbyś mi p***ę, wbiegłbyś szybko, z prawej, z lewej i załatwione. Po prostu.
No Jezu, raz mi się zdarzyło, od razu już wypominał mi całe życie.
Słuchaj, jak...
Ci się nie zdarzyło dachować?
Ej.
Tym Mercedesem?
Mi dacho... W, w życiu.
Tak.
Ja nigdy nie dachowałem. Mniej więcej raz dziennie mi się zdarzy dacho. Ja się poddaję.
No ten z Jaguarów mi bardzo imponuje chłopak, nie? Bardzo. Bardzo jest taki ogarnięty, spokojny, robi to, co do niego należy. No taki jak ja byłem kiedyś. Piękny, cudowny, elokwencją swoją nie grzeszyłem. No i oczywiście przystojny. Ale serio, bardzo fajny. Bardzo fajny chłop.
Ty, to nie był N P Z.
No, nie wiem. Weź teraz,
Ja się boję diabłów, ja spier...
Weź go na szpital teraz.
Nie, N P Z się wysiluje. Mówię wam, chodźcie.
Weź go na szpital.
Wiesz. Merlin, zrób małpkę.
Jezus. Co?
No i może pod namiotem.
Jezus.
Jeszcze raz, czym pachniał ten zapach?
Oj, to był ciekawy zapach. Ciężko opisać, ale był, e, że tak powiem, interesujący.
Interesujący. Co oznacza interesujący?
Zapadał w pamięci, tak. To znaczy zapadał w pamięci, proszę pana.
Już nie wiem, jakiś rodzaj kwiatów?
Jestem ze... No nie, pewnie k***a, konwalie połączone z bzem, przymieszane k***a, odrobiną miodu.
Spokojnie, spokojnie.
Co ja jestem, w Notino pracuję, k***a.
Proszę pana, jeśli chce pan, żebyśmy ich złapali, potrzebne są nam bardzo te informacje.
Ale czy ja jestem konsultantką Notino, k***a, no nie wiem.
Nie, nie, proszę Się, proszę się, proszę się nie denerwować, wszystko w porządku. Panie Gregory.
W porządku, jak pytasz, to
Oj, Maleńki, jak ty brzmisz cudownie.
No, jak wy razem wyglądacie.
Naprawdę. Dziękuję ci bardzo. Jesteś tak elokwentną osobą, naprawdę.
No. Chciałbym wam życzyć miłej przyjażdżki i miłego dnia.
Dziękuję.
Dobra, tobie
Dla ciebie też życzę.
Dziękuję. Trzymajcie się, całuski dla was. Cześć.
No cześć, pa.
Również trzymaj się. Pa, pa.
Na wycieczkę.
Czy oni się zakład... Nie, nie strzelił.
Spokojnie, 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 jest.
Powodzenia.
Kujczak!
Tak?
No słucham!
No...
Jaki zakład?
No ogólnie rzecz biorąc, dziesięć stopów postawiłem na to, że pójdziesz na randkę, bo w ciebie wierzę i wierzę w to, że ludzie, którzy są nieśmiali, tak jak ty, mogą osiągnąć sukces w relacjach miłosnych.
Ale nie wiadomo, kto co obstawiał.
Okej. Okej.
I rzecz biorąc, no chłopaki, że tak powiem tak, bukmacherzy dawali... Da, da, underdogiem.
Naprawdę miałem niski... Jak byłem underdogiem na bukmacherce? Gościu, tu dwa łeby się spotkały. To jest git.
A.
E, dobra, na razie.
Powiem kapela?
No, no.
Uuu.
Nie!
Oj, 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 oj.
Kujczak mi U W zrobił do telefonu. Ale patrząc na wiek, to tak wiesz, no dziesięć lat temu, jak byłem bardzo młody. Przeczytałem cały Zmierzch.
Naprawdę?
Całą sagę w sensie.
Całą?
No!
Przed nami apartamenty, wszyscy tu mieszkacie, wy jak się wszyscy tam mieścimy, ale mieszkamy.
Nie no, myślę, że sto dwadzieścia mieszkań tam jest.
W naszym... Proszę jechać, jedziemy dalej, do prawej strony, dziękuję. W naszym pięknym mieście nie ma innego mieszkania, albo apartamenty, albo wcale. Apartamenty zwane jako spawner zakładników. Po lewej stronie budowa preferowana przez grupę Jaguary Top jeden.
True.
Ja muszę do Uncharted'a jechać.
O.
No na szczęście nie musisz tego z nikim dogadywać, prawda?
Hank, ja ci przypominam, że też jesteś walikoniem, tak by the way.
O, to nieźle.
A nie? O.
Wzięliście gdzieś Alexa może?
Bo player z ciebie żaden.
Yy...
Co z alchamisturem?
Czekaj. Czaruję.
Pomóc?
<laughs> No,
Jacek Bra.
Da, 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 da.
czterysta osiem pierwszy status.
Dobra.
Dobra, jednego mniej.